Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku P S dwa tysiące dziewiętnaście. E, robimy małą zmianę, e, ponieważ jako że miałem zaszczyt zagrać znów z Kazikiem Mateuszem, e, wraca on do łaski składów, więc robimy zmiany. Tutaj na bramce będzie Nezex, Mateusz, C R. Tu leci Kazik, Lary, Walczyk, Piotruś, Bobasek, <clears throat> Szymon, Cinek i ja. I gramy z F C Barcelona. Kiepsko to widzę, ale no spróbujemy. <clears throat> Ostatnio z Milanem udało nam się zremisować dwa do dwóch. Sprawa wygląda tak, Barcelona ma dwa zwycięstwa. Jeżeli teraz wygra albo zremisuje, no to oni zdobywają pierwsze miejsce, a my będziemy
Well, hello and welcome to our coverage of the final day of the International Champions Cup, an event which has seen clubs invited here from right around the globe.
pół dupie. No, na drugim może, nie wiem, zobaczymy. <clears throat> Mamy jedno zwycięstwo i jeden remis. No to drugie prawdopodobnie zagra.
This may have only been a short tournament, but it is one that has certainly left its mark here for all the right reasons.
Chociaż może nie, może A C Milan. Będzie różnica bramek, ale to i tak.
The games have been very largely watchable, played in a very good spirit.
No, preferowałbym spróbować to wygrać jakoś, nie wiem, ale...
And goes for goal! It's bounced out!
Ła, ła, ła. Dobra, Walczyk ma piłkę.
Barcelona have created a real intensity from the start, and there's no sign of any let-up.
I tyle, tyle było z tej piłki. Tiki taka. Okej, okej. Mamy szansę mieć przez chwilę piłkę. Dobra, Cinek do mnie. Ja zaraz stracę, jak to mam w zwyczaju. Do Szymona. Szymon do Cinka. Cinek do Flakona. Flakon do Bobaska. Bobasek stracił.
Now, they've got it back as soon as they gave it away.
<clears throat> Próbujemy jeszcze raz. Flakon do Piotrusia.
Running with the ball, can they build on it?
Piotruś, Piotruś. Proszę Państwa, Piotruś. I dupa z Piotrusiem.
And he just whacks it away.
<clears throat> Piotruś do Fla... Nie, to, to, to... Cinek, dobra.
Defending, albeit from an unexpected source.
Coś się tu zepsuło.
I think it's great to see that kind of application and desire from the forward.
No dobra, spróbujemy jeszcze raz jeszcze odzyskać.
It wants to help out his defence.
Może, może nie ja.
I think, you know, any good team really, the striker should be the first line of defence.
Ja do tego się nie nadaję. Dobra, Kazik. Kazik jak najbardziej.
He's delivering.
Zabrał piłkę, przeszedł dwóch rywali. <clears throat> Okej, mamy to jakoś. Jakoś. Jakoś.
Out wide to the right.
Jakoś.
Tak to robimy.
I dupa.
It's out of play.
Mm. Passes completed sto procent. Można, można, Barcelona. <clears throat> Dobra. Ciskamy dalej.
Barcelona have opted to really stretch the game now. Yeah, that's pretty evident, but um, it looks as if the opposition are happy to defend the width of the eighteen-yard box, trying to remove that compactness.
No, Szymon. Brawo. Eee, kiepsko to wygląda. No, bardzo kiepsko.
Oh, what play!
Brawo, Mateusz.
He's taken that really cleanly.
I no do dupy podanie.
Puts it in gently.
I ktoś może coś zrobi.
Yeah, that's defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
<clears throat> O, masz siloser. Piotrek, weź to, weź to, weź to.
Has a pop!
No, Szymon, ty nie masz za bardzo sił. Walczyk, może Walczyk będzie miał troszkę więcej sił. Docinka. Marcin do Bobaska, Bobasek.
Out to the left it goes.
Do Cinka zagraj.
This is promising.
A, to nie jest promising.
Rakitic.
Ach, dobra, do środka musimy schodzić jakoś.
Played out to the right. He's left his man. This could fall anywhere.
Brawo.
He wasn't very far from making something happen by himself.
Cer.
Lovely to see.
Proszę Państwa. Bartosz Cristiano przy piłce. Do Bobaska.
He's got away.
Bobasek do Cinka.
Piqué quality.
No Marcin, weź to. Do mnie. Ale podanie niezłe. <clears throat>
Rakitic. It's got through to him.
No, Mateusz, weźmiesz to? Musisz to wziąć. Nie masz, nie ma, że weźmiesz, nie weźmiesz, musisz.
Nice touch. Can he put it away? Good easy.
Brawo, Maciek!
Well, as Tesco points out, the keeper has just received an A plus grade.
Piękna obrona. Dobra, lecimy. Kaziu, zagraj mnie. Zagraj mnie.
Going for goal! There's a goal!
To ja byłem?
Ona tak ci się nie podoba.
To ja byłem. O mój Boże.
Perfect placement.
O mój Boże.
One place the keeper couldn't reach.
Wygrywamy.
Now that's what I call finishing, right in the corner. He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up. That's a cracking goal.
zero jeden. Tego się nie spodziewałem. Dobra, teraz tylko to utrzymać.
Take the lead, landing the first significant blow in what is certainly a significant contest.
Nie no, musimy dalej cisnąć.
Piqué
Brawo.
did well to step in there. That was more than necessary.
Brawo. Bobasek.
A real chance to break.
Bobasek.
Going, he's gone for it! And the volley. Big relief, it just needed better contact.
Próbowałem.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the
Dobra, próba Piotruś. <clears throat> O kurde, C R, jaki biegacz.
No i już
Dobra.
Now it's Luis Suarez. Coutinho. And that's sprayed out wide. Roberto. It's a very good battle there.
Dobra, mamy. Bobasek przy piłce, Bobasek przy piłce.
Terrific to watch.
Chodź, chodź, chodź. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. No ale...
Went in for a slide tackle and executed it cleanly.
Mm. Ja pierniczę, za dużo podań.
Forward it goes. Coutinho has it in a wide position.
A. Dobra, Piotruś. Całkowicie wyczerpany, już nie ma sił biec.
Trying again now. What can they conjure from here?
Ale jeszcze, może coś jeszcze, może delikatnie coś.
Very well to intervene.
Dobra.
That's a foul, no two ways about it.
Skosili Piotra.
Well, he can't say now that he hasn't been warned.
Dobra, delikatnie do...
Well, I think the referee would have told him to rein it in or, or suffer the consequences.
Dobra, C R, biegnij, ty masz jeszcze siły, ty masz jeszcze siły. Do Bobaska, pięknie. Marcin Lewa, no kurwa.
Philippe Coutinho. And we've reached half-time. So there you have it, a close-fought half of football, but one that still had its moments.
Dobra, jeszcze trochę Piotra pomęczymy, zrobimy zaraz zmianę.
It ultimately produced just one goal. A more than decent game up to now.
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too. They worked tirelessly for me.
Cofamy, cofamy, cofamy.
Arsenal go in at half-time with a slender one-goal lead. The action has already resumed here.
Well, one nil may be good, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
Jezu! Tomasz, co ty grasz? Dobra.
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
No, Mateusz.
He's got options in the box if he gets his head up. Vidal is desperately calling for it out wide. Looking for a corner.
Rożny. Nie lubię rożnych. Nie wkręci, nie wiem po co tam stoisz.
Great leap!
<clears throat>
He will be livid with himself.
Tam nie ma mnie. Jestem nie w tej drużynie.
Uh, poorly directed kick from the keeper.
O, masz. O nie, dobrze, bardzo niedobrze.
He's given it away. Luis Suarez
No weź to, weź to, weź to, weź to.
plays it back. It's got through. And he's been booked for simulation.
Listen, he can play as much as he wants, Peter, but it was fairly obvious to everyone here.
No.
He's got no hiding place.
Over to the left.
Okej, okej.
Well, there's no sign here of forwards working back.
Graj, Bobaska.
They are staying upfield.
Bobasek, ciśnij, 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 proszę, ciśnij.
They are, Peter, and it gives them a chance to, to break, but it's also causing an extra defensive presence.
Dobra. Dobra. Ja z lewej, z lewej, no sieknę. A nie sieknę.
Decent enough try.
Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
Don't blame me for trying. A.
Umtiti.
Brawo. Nie brawo. Dobra, Piotruś, masz jeszcze, masz siły, masz siły, masz siły.
Oh, good interception. He's left his man.
No!
Shapes to shoot.
Brawo! A mówicie, że ja nie podaję, ja podaję.
Two up now, and they are cruising.
Macie dowód. Podaję.
Your thoughts?
<clears throat>
Yeah, and teamwork was key to that. A beautiful piece of uh, engineering to set him free in the box.
To byłem ja. Widzicie? dwadzieścia osiem. Ja. I cyk. Pięknie.
So the play, and a change is upcoming.
Brawo, Marcin.
Arsenal take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
I didn't expect, tak? To nie, włączyli tiki takę.
Well, that second goal has given them so much more command and confidence.
Dobra, musimy... No dwa zero to jest dobry wynik.
They should be able to take it on from here and either add to their lead or, or close it out.
Teraz tylko to jakoś, jakkolwiek.
Surely they'll manage one or the other.
Plays it out to the wing.
No Bobasek, proszę, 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 proszę. Dobra. Docinka. Marcin?
Shoots! Yes! And the lead is extended still further.
No one expected that.
Exhibition in order to finish with a minimum of fuss.
No ja się tego nie spodziewałem, naprawdę. zero do trzech. <clears throat> Brzmi jak wygrany mecz. Z Barceloną.
Arsenal take a three-goal lead, and they are romping out of sight.
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition looked completely stunned. I'm not sure they can gather themselves.
Ja się tu szykowałem na mocną porażkę. Chciałem, nie wiem, drugie miejsce zachować ewentualnie.
Roberto tries to get it forward quickly.
A tu, a tu mamy szansę na zwycięstwo. Dawaj, dawaj, ciśnij flakon.
Dashing forward at pace.
Do Bobaska, Bobasek.
It's through there. Looking for space out wide.
Proszę, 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 dojdź do tej piłki. Do, dotrzyj do tej piłki. Nie, do, do, podanie było.
Timely intervention.
Dobra, jeszcze macie chwilkę. Jeszcze macie siły trochę.
Down, pushes it out wide.
Coś tam pobiegać. O nie.
He's got options out wide.
Dobra, wracaj się, Lary.
Coutinho
Lary, w tobie nadzieja, w tobie nadzieja.
just deflected over the goal line for a corner. Couple of changes then in quick succession.
Shoots! And it's
Nie wiem kto to, ale brawo.
Oh, that's great defending to cover for the goalkeeper and just get something on it.
Biegnij. Szymon. O mój Boże. Do Cinka gra... Ja nie chciałem do Cinka, ja chciałem, żeby sam na lewo wysunął. Dobra, jeszcze nie wszystko.
He's had a go!
Dobra.
That really should have hit the net.
Może na czas zagramy, bo tutaj się obawiam.
Barcelona have served up a reminder of how good they can be on the day.
Obawiam się naprawdę.
Their method is clear.
Wykopujmy. Wykopujmy po prostu. Aj.
Aimed long and direct.
No dobra, na, nie, nie, nie gram na czas, ja nie gram na czas.
Vidal.
czternaście minut, dobra, no nie, tra nie trafię.
Jordi Alba. Crosses it in.
Trzech bramek.
Time!
Brawo, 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 po prostu brawo.
Oh, it's dynamite defence and the willingness to put his body on the line.
Delikatne podania.
Very impressive.
Brawo, Bobasek, do Cinka, Cinek, Bobasek, brawo.
Played down the flank.
Jeszcze ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. A cholera.
Foul and a free kick in a very dangerous area.
Czy ja wiem, to nie jest, to nie jest dangerous area, bo ja nie bardzo mogę strzelać. Ja podaję. Denis Suarez? Dobra.
Looking to shoot! Great football.
Marcin tak z prawej?
And save.
Reads expertly, Peter, and released it very differently.
Szapoba. No, może? Nie może.
Keeps it to safety.
Ciśnijmy, no ciśnijmy, nie możemy, nie oddajemy, nie oddajemy.
Ball's come loose and the chase is on. Clears it out of harm's way.
No nie trafią już, no osiem minut, no nie trafią trzech bramek. Ale my możemy jeszcze?
That is a class save. He had to be at his best.
Well, talking about a man on a mission, that was a super effort.
Last-ditch defending, but that'll do. Turns and goes back.
Aj, do dupy.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Kaziu, no nie. Kto nie ma sił, niech...
Well played.
Jeszcze, jeszcze masz trochę staminy, widzę to. <clears throat> Do dupy to było podanie, ale...
Played into space out wide.
Dobra. C R.
Suarez.
C R, ty... No, dobry, dobry obrońca. Zawsze i wszędzie. Dobra, wygraliśmy.
Ball's out on the left now.
No, tutaj już nie ma opcji. Nie ma opcji, żeby trafili.
Uh, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Może jedną trafi.
Oh, it just required a bit more oomph to reach his target.
Nie, dobra, koniec. Wygraliśmy to. A nie wierzę, aż będę musiał sprawdzić, czy na pewno to jest professional.
Question, that's a foul.
Bo ja naprawdę nie zdaję, nie, ciężko, ciężko w to uwierzyć, żebyśmy taką drużyną wygrali z Barceloną.
Now it's Luis Suarez.
W ogóle trzy do zera, ale w, że w ogóle wygraliśmy.
Shot at goal! Oh, the ball's come loose!
Bo już tu nie ma opcji na porażkę. Koniec. No, wykopałem już. Kurwa.
Oh, well defended. That had to be done.
Wykop to, Mateusz. Koniec.
The final whistle.
<clears throat>
Arsenal, they have International Champions Cup.
To się nigdy wcześniej nie stało.
A fine win in this most prestigious friendly tournament, which has been going from strength to strength.
Nigdy wcześniej nie wygraliśmy tego International Champion. Zawsze po dupie dostawaliśmy. Okej. Z Anderlechtem miałem jeszcze... O, Anderlecht wygrał trzy zero. O kurde. No nie no. Z Anderlechtem jeszcze wygraliśmy na starych ustawieniach. Okej. Ale szapoba, że my tutaj wygraliśmy. O, dostaliśmy coś z salarki. Dobra. Ja muszę sprawdzić, ja muszę sprawdzić, bo nie wierzę, że to jest... No nie, no jest profesjonal, no. Zajebiście. Dobra, neg- negotiations. Cristiano Russo, moglibyśmy go wziąć jeszcze. Przydałby się... A kto to jest? Lewy? Okej, to na zmiennika jako Piotra. To dobry by był. Też nie, no w sumie nie, nie zerknąłem nawet na jego statystyki, ale... No dobra, no. Ma tego speeda, jest gitara. Czy ktoś jeszcze tu by był? Przydałby się jakiś central, central back. No dobra, to może nie stąd weźmy. Scouting. Ile ma lat? O, to jest nawet dobry zawodnik. Znaczy kiepski, ale dobry. Nie no, trzydziestopięciolatka to nie będziemy brali, ale ma dwadzieścia dwa i gra na wielu pozycjach. No, ja bym go chyba... Start transfer negotiations. Trochę obniżmy to, bo... Okej, on grałby dla nas nawet za, za frajer, więc... Okej. Może być. Zwiększymy prawdopodobieństwo. Ile to nam? Nie, na sześćset trzydzieści meczy, jakbyśmy wygrywali. No dobra, zaliczymy. Dobra, osiemdziesiąt pięć procent to jest też dużo. Z tych, no nie chcę żadnego.
sześćdziesiąt sześć, no ja nie wiem, czy to jest. Centralów mamy w sumie też dobrych. Dobra, cofnijmy może na razie. Zerknijmy sobie na naszą drużynę. Ja chciałbym, byłbym zainteresowany się dowiedzieć, ile oni mają lat. Michał dwadzieścia trzy, dwadzieścia. Ogólnie wszyscy powyżej trzydziestu poza mną. Ja mam dwadzieścia osiem bodajże, ale poza mną i tutaj... Rany? Ty taki stary jesteś? Nie będziesz tutaj... Okej, czyli Central, ale dobra, no mamy tutaj uh, Rice'a, Canning, Hecich, okej. Greenville. Jezu, no tego nie chcę sprzedawać nawet. Sorry, dobra, no tutaj Vasily, a okej, ale Erikson? No nie no. Kademir też, Legoida też. To raczej tych już wywaliłem. A, no tak. Melikowa też by było się przydało, ale dobra, na razie niech nas broni. I co? I kończymy odcinek. Żegnam się. Dwóch nowych zagranic. Dobra, okej, wygraliśmy. Dobra. To bye, bye, cześć.